Pośle.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, pragnę w imieniu Klubu Poselskiego Kukiz piętnaście zadeklarować, że Klub Poselski Kukiz piętnaście poprze wszystkie poprawki Senatu, gdyż poprawki te w większości, tak jak wspomniał poprzednik, poza jedyną, jedną poprawką w zasadzie, która ma charakter stricte merytoryczny, są poprawkami mającymi na celu poprawę jakości legislacyjnej tej, tej ustawy, a nie, nie wnoszącej niczego nowego w zakresie merytorycznym do y, <clears throat> omawianej y, ustawy. Chcę zauważyć, że nadal popieramy ideę wprowadzenia podatku bankowego. Uważamy, że podatek, tak zwany podatek bankowy przyczyni się do zwiększenia dochodów budżetu państwa, do zniesienia uprzywilejowanej pozycji sektora bankowego i finansowego w zakresie tworzenia ponadprzeciętnych dochodów w gospodarce z powodu ich uprzywilejowanej sytuacji, nie wynikającej jakby z ich roli, którą pełnią w, sek- w sektorze gospodarczym kraju, ale wynikającej z uprzywilejowanej pozycji przede wszystkim prawnej, stworzeniem się oligopoli, które służą ponad, osiąganiu ponadprzeciętnych zysków. Jeżeli chodzi o tą poprawkę związaną z bankami spółdzielczymi, też poprzemy tą poprawkę, ponieważ uważamy, że to uściślenie w zakresie grup kapitałowych holdingów jest, jest zasadne. Chcielibyśmy, żeby na przyszłość podatek ten był monitorowany, żebyśmy mogli stwierdzić i przekonać się naocznie, czy miał on wpływ na zmniejszenie akcji kredytowej, czy miał on wpływ na zwiększenie marż banków i czy w przyszłości, jeżeli się okaże, że takiego wpływu nie ma, będzie można podnieść ten podatek, dzięki czemu będzie można jeszcze bardziej ulżyć gospodarstwu domowym i osobom fizycznym, czyli obywatelom, których reprezentantem jesteśmy. Także podsumowując, Klub Poselski Kukiz piętnaście popiera poprawki, które przesłał Senat i będzie oczywiście jak, naj, jak najbardziej dalej popierał wyżej wymienioną ustawę. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję i w imieniu klubu Nowoczesna.